Cały ten cykl to jeden wielki eksperyment. To, co działo się przez 25 lat, to już jest pewne. Tak samo jak prawda jest pewna, tak samo jak pewne jest to, że więzy krwi są nierozerwalne i to, co psychologia niesie ze sobą, czyli że każdy jest inny, a jednocześnie wszyscy jesteśmy tacy sami. Natomiast niepewne jest to, co przed nami. Od nas w dużym stopniu zależy, jak ta rzeczywistość zostanie ukształtowana. Mam młodą absolwentkę studiów z zakresu mediacji, a jako że jest psychologiem, to będzie nam łatwiej porozmawiać. Zapraszam Was do wspólnej rozmowy na temat mediacji. Moniko, jako specjalista od potrzeb ludzi, bo przecież to jest domeną psychologii, chciałem Cię zapytać, spróbujmy się zmierzyć jako życiowy praktyk, który odwołuje się do życiowego doświadczenia i Ty jako młoda kobieta pełna jakiejś nadziei na to dobre życie i mająca jakieś plany, a jednocześnie już z fachowością, rzeczową wiedzą podchodzącą do tego.
Tak, zgadzam się.
Kiedy masz ludzi w konflikcie, no na przykład tą przywołaną wdowę po zmarłym proboszczu parafii protestanckiej i nowego proboszcza, którzy są w konflikcie o zniesienie współwłasności, czyli o to mieszkanie, w którym mieszkał poprzednio zmarły co dopiero proboszcz, to jak myślisz, jakie oni na początku mają motywacje, jak oni się zachowują, co jest głównym motorem ich postępowania w tym konflikcie? Jak sądzisz?
W moim odczuciu i biorąc pod uwagę zakres psychologii, jeżeli mowa o pierwszej stronie, czyli pierwszą stroną nazwijmy proboszcza aktualnego, wydaje mi się, że motywacją do rozmowy i próbą przejścia na jego stronę są sprawy formalne, czyli ziemia, jakaś dzierżawa części, chęć posiadania terenu. Jeżeli chodzi o drugą stronę konfliktu, a mówimy tutaj o wdowie po poprzednim proboszczu, chodzi bardziej o sprawy emocjonalne, czyli to, z czym się kojarzy w tej kobiecie dane miejsce, jakie ulokowała tam wspomnienia i nie tylko oczywiście wspomnienia, ale też rzeczy, no i całe otoczenie, które się mieści wokół tej placówki.
Mhm. Mhm. Proces kształcenia mediatorów jest przykry na początku, bo jest w tym trochę prowokacji. Już taką prowokację trochę Cię wprowadzę. Ale chcę Cię zaprosić właśnie do rozmowy i będziemy szli dalej w antycypacji. To znaczy chcę Cię poprosić, żebyś na bazie tej swojej wiedzy, jeżeli dogadamy się co do potrzeb, poszli dalej. No bo czy nie takie proste, logiczne założenie, że jeżeli zrozumiemy tych ludzi, o czym sama mówiłaś, to będziemy w stanie postępować tak i rozumiejąc ich zachowania, nie będziemy przykładali do nich nadmiernej wagi, szczególnie gdy to są jakieś na przykład zachowania takie nie bardzo akceptowalne, ale będziemy w stanie przewidywać, co oni zrobią następnym razem, jeżeli się nad tym w ogóle zastanowimy.
Mhm.
Dlatego do takiej drogi chcę Cię zaprosić. Jeszcze druga droga jest bardziej przykra, bo ona zaprasza Cię do logiki, do logicznego myślenia. Gotowa jesteś?
Spróbuj.
Powiedziałaś o sytuacji proboszcza i sytuacji tej pani. Czy możliwe, że się mylisz?
Zawsze jest opcja taka, że się mylę.
No właśnie. To zapraszam Cię w takim razie, idźmy dalej.
To jest błądzić rzecz ludzka i ja bazując na wiedzy, jaką mi pokazałeś, czyli proboszcz i była żona, ja mogę wnioskować, że tak sprawa może się kształtować.
Mhm.
Ale po rozmowie z obu stronami może być zupełnie inaczej. To są moje przypuszczenia.
Świetnie.
Tak mi się na ten moment wydaje.
Czyli możemy w takim razie zbudować, taką zachętę chcę Ci dać. Chciałabyś mieć taki sposób postępowania, który nie niósłby z sobą ryzyka błędu? Żeby nie mieć wątpliwości, że...
Byłoby cudownie, ale wydaje mi się, że tak naprawdę takiego schematu niestety nie ma, bo człowiek jest bardzo ciekawą postacią.
Tak? Cudownie. To prawda.
I on nawet jeżeli przychodzi i rozmawiamy i on na samym początku trzyma tą stronę, taki ma podejście, takie ma zdanie na dany temat, wydaje mi się, że człowiek jest w stanie zmienić pewne rzeczy po to, żeby na przykład dojść do innej sprawy, inaczej troszeczkę ugryźć temat.
Chcesz powiedzieć, że każdy jest inny.
Tak, i wydaje mi się, że potrafi też człowiek lawirować też z tym, co chce osiągnąć.
Jasne. Czyli chcesz powiedzieć, że w rzeczywistości konflikt jest nieprzewidywalny. I sposób postępowania też może być różny.
Jest. Tak. W zależności od tego, jak sytuacja się toczy, to człowiek jest w stanie się dostosować. W sensie takim, żeby dojść do...
Ale chcesz mi powiedzieć, że postępowanie w konflikcie nie może być jednolite. Istnieje jednolita i spójna procedura postępowania w konflikcie dla zawarcia ugody?
Jest schemat konfliktu, który jest podobny, ale samo rozwiązanie nie jest jednolite. Nie ma na ten temat jednego schematu.
Widzisz, to jest ta logika i prowokacja. Stanisław Lem powiedział, że ludzie nie słyszą. Jak słyszą, to nie rozumieją. A jak zrozumieją, to zapominają.
Mhm.
I dlatego rzeczywiście uczymy ludzi, żeby siebie słuchali, rozumieli. To wszystko to, co powiedziałeś. Wrócę do swojego pytania. Moniko, czy istnieje jednolita i spójna procedura postępowania w konflikcie celem zawarcia ugody?
Wydaje mi się, że nie.
Jej, nawet nie wiesz, jak podoba mi się właśnie to, co właśnie się dzieje. Zaczęłaś się nad tym zastanawiać, myślisz i mówisz już teraz, że ci się wydaje. Bardzo dobrze. A możliwe, że się mylisz?
Tak jak mówiłam wcześniej, mogę się mylić, ale czuję, że nie mylę się tym razem.
Bardzo dobrze. Idźmy tą drogą, jeżeli wytrwasz, będzie z tego dobry efekt. Czy jeśli bym powiedział, że ci ludzie, którzy trafili do mediatora, mają ze sobą różne przykre zdarzenia, to jest prawda?
Jeszcze raz, proszę powtórzyć.
Czy jeśli powiem, że ten proboszcz i ta wdowa po poprzednim proboszczu mają za sobą szereg przykrych doświadczeń i dopiero wtedy trafiają do mediatora, to może być prawda?
Oczywiście.
No właśnie, bo gdyby oni wcześniej nie mieli tych przykrych doświadczeń, to próbowaliby się jakoś ułożyć. Oni prawdopodobnie trafili do mediatora już po różnych przykrych zdarzeniach. Spirala konfliktu nam je pokazuje. Mówi o tym, o tych przyczynach, które zaczyna konflikt, o prowokacji bądź nieporozumieniu. Potem mówi o odwecie, potem mówi o eskalacji konfliktu, no i wreszcie mówi o tym takiej aż walce do samozniszczenia. Więc oni prawdopodobnie gdzieś na tej spirali tam krążą.
Początek gdzieś był.
Początek gdzieś był i jeszcze coś się działo takiego, co jednego i drugiego nastawiło do siebie negatywnie.
Podejrzewam, że to już jest środek konfliktu, gdzie doszli do danego...
Super. Czy przyznasz, że każdy z nich ma prawo mieć żądzę zemsty?
Oczywiście.
No właśnie.
Dla każdego moja sprawa jest najważniejsza i chęć uzyskania.
A zgadnij, jak zapytam księdza proboszcza, tego już nowego, czy on by się chciał porozumieć z tą wdową, to co by mi odpowiedział?
Życzyłabym sobie, żeby jako proboszcz chciał się porozumieć.
Znakomicie. A ja jednak cię pytam, co on by mi odpowiedział, jak sądzisz? Bo myślenie życzeniowe jest inne niż myślenie antycypacyjne. Czyli gdybyśmy weszli w jego skórę, to jak myślisz, co on by mi odpowiedział?
Wydaje mi się, że chciałby rzeczywiście tylko i wyłącznie swojego rozwiązania jako dla parafii, jako przyszłego proboszcza.
Czyli jak sądzisz, co by mi odpowiedział na pytanie, czy chce się porozumieć?
Znaczy, jeżeli już jest w mediacjach, to już wyraził zgodę, więc chciałby.
Nie możemy czynić takiego założenia, bo my jeszcze tam nie jesteśmy. To jest przestrzeń nieznana. Okazuje się, że mediatorzy mają 10% skuteczności w doprowadzaniu ludzi do tego, żeby siedli przy jednym stole. Przecież to nie jest tak, że oni tak po prostu przyjdą i już. To jest pewien rytuał kontaktu z tymi ludźmi, który ma ich zachęcić, żeby oni do tych mediacji przyszli. No skoro oni już porobili sobie szereg przykrych rzeczy, to niekoniecznie są chętni do tego, żeby jeszcze iść do jakiegoś innego człowieka i przy nim roztrząsywać swoje sprawy, tym bardziej, że ksiądz proboszcz doskonale wie, że racja jest po jego stronie, a ona również są przekonana, że krzywdy, które ją doznały, są zupełnie nieuzasadnione i powinna dostać za to zadośćuczynienie. Tak? Może tak być?
Wydaje mi się, że oczywiście, że tak może być. Mógłby proboszcz nie
Dobra.
chcieć rozmawiać.
To teraz dam ci płaszcz ochronny. I chcę cię zachęcić, żebyś po prostu poszła ze mną i nie bała się tego. Czyli żebyś poszła ze mną drogą mediacji z tym proboszczem i z tą kobietą. Otóż, kiedy zapytam, i teraz wchodzi już doświadczenie, które rzeczywiście przypisane jest do metody mediacji i potwierdza się z każdym kontaktem z ludźmi. Otóż prawdopodobnie, jeśli zapytam księdza proboszcza, czy chce się z nią porozumieć, to on mi odpowie, że ona jest strasznie agresywną kobietą, że nawyrządzała strasznie dużo krzywdy, poopowiadała wszystkim wiernym, że wystąpiła na mszy i krzyczała, co tam się złego działo, że to jest po prostu zła kobieta. Prawdopodobnie tak by mi odpowiedział.
Chciałbym się jednak dowiedzieć, czy on się chce z nią porozumieć. A ty byś chciała się dowiedzieć, czy on się chce z nią porozumieć?
Tak, i zadałabym jedno kluczowe pytanie.
Tak?
Co, jeżeli się Państwo nie dogadacie?
Super. Jak myślisz, co on ci odpowie?
Myślę, że poczekamy trochę na odpowiedź.
Ale jak myślisz, co on ci odpowie? To jest sztuka antycypacji.
No, wydaje mi się, że wtedy pomyśli, że warto byłoby się dogadać, bo jeżeli spotkają się w sądzie, to ma szanse, które mogą być dla niego, ma szansę przegrać. Tak.
Wyobraź sobie pracodawcę, który nie puścił cię na wesele twojego przyjaciela i jeszcze do tego obraził cię i dał ci wypowiedzenie, zwolnił cię z pracy, zabrał ci premię. Gdybym przyszedł do ciebie i zapytał, czy chcesz się porozumieć, a potem bym powiedział, słuchaj, co by mogło się najgorszego wydarzyć, jak się nie dogadacie? To co byś mi odpowiedział?
No, że mogę nie pracować już.
Okej. Przystąpisz do mediacji?
Tak.
A jeśli jego zapytam, co najgorszego może się wydarzyć, jeżeli nie przystąpi do mediacji, to co mi odpowie? Pracodawca.
Biorąc pod uwagę pracodawcy, jeżeli mówimy o pracy, w której jednostka jest w tłumie, to wydaje mi się, że nie będzie chciał.
No. Widzisz?
Że...
To nie idźmy tą drogą, Ludwiku Dorni Sabo. Idźmy inną drogą. Skoro chcę się dowiedzieć, czy on się chce porozumieć, a nie dostałem odpowiedzi, to nadzwyczaj prostym jest powtórzyć pytanie. Nie kombinuj, nie szukaj innej alternatywy, bo to ci się nie uda. Po co? Lepiej być w bezpiecznej przestrzeni. Zapytałem go, czy chce się porozumieć, a on mi opowiada, że ona krzyczała na mszy.
Mhm.
Nie odpowiedział na moje pytanie. Tak?
Tak.
Zapytam go więc drugi raz, jak sądzisz, co mi odpowie? Tu przydaje się sztuka, to doświadczenie, które mają mediatorzy. Otóż za drugim razem on mi odpowie, że on by chciał, tylko z nią się nie da.
Ale ona by nie chciała.
Z nią się nie da. Dopiero za trzecim razem, jak zadam mu dokładnie to samo pytanie, nie będę go zmieniał, nie będę odwoływał się do żadnych impasów, to odpowie mi, że chce. Bo trudno znaleźć, i teraz znów odwołam się do ciebie jako psychologa. Potrafisz sobie wyobrazić takiego człowieka, który nie ma motywacji do tego, żeby był szczęśliwy?
Potrafię sobie wyobrazić takiego człowieka.
No właśnie, to wystarczy, jeśli przyjmiemy to założenie, że do nas przychodzą tylko ludzie, którzy to dążenie mają. Że na mediację trzeba zasłużyć. Ktoś, kto nie chce być szczęśliwym, ktoś, kto nie chce załatwić swojej sprawy, niech idzie swoją drogą. Tacy też są. Tylko mamy wystarczająco dużo pracy, że nie musimy poświęcać im czasu, bo szkoda tego czasu. Jest cenny twój czas jako mediator.
Ale jeżeli nie chce doprowadzić do tych mediacji, no to się po prostu nie stanie.
No widzisz. Bo ty wciąż rozróżniasz te rzeczy, albo raczej łączysz je w jedno. Czym innym jest to, czy on się zgodzi na mediację. Czym innym jest to, czy on chce mediacji. A czym innym jest to, czy on się chce porozumieć.
Mhm.
I pierwszym etapem niejako tego kształcenia, w które cię chcę wprowadzić, jest rozdzielenie tych sfer. Czym innym jest, czy człowiek chce rozmawiać, czym innym, czy chce się spotkać, a czym innym, czy chce się porozumieć. To jest logiczne i proste, prawda?
Dobrze, jeżeli ustawimy to Schemat, czyli na początku popracujemy nad tym, żeby człowiek chciał, załóżmy, porozmawiać, czyli to będzie naszym sukcesem.
Tak?
Drugim sukcesem będzie zgoda na mediację.
Nie. Zatrzymaj się. Nie chcę iść z tobą tą drogą. Czy możliwe, że się spotkają, a nie dogadają? Czy możliwe, że porozmawiają, a się nie dogadają?
Oczywiście. Oczywiście.
A czy możliwe, że chcą się porozumieć, a się nie porozumieją?
Tak.
Naprawdę?
No wydaje mi się, że tak.
Gdybyś chciała coś zrobić dzisiejszego dnia,
Tylko pamiętajmy, jeżeli pojawią się dwie strony konfliktu i pomimo tego, że ze szczerymi chęciami ja tu szłam i chciałam się porozumieć, ale widzę drugą osobę, która we mnie wzbudza takie, a nie inne uczucia, moja chęć może zniknąć.
to jest tylko twoje założenie.
Oczywiście.
I zaraz zobaczymy, co z tego założenia zostało. Jeśli 3 razy zapytam księdza proboszcza, czy chce się porozumieć, to on mi odpowie, że chce.
Mhm.
Jeśli 3 razy zapytam tej damy, czy chce się porozumieć, ona odpowie, że chce. Być może 1 na 100 ludzi odpowie, że nie. Ale przecież oni wcale nie muszą się spotkać. Jeżeli byłoby tak, że ona się go boi i miałaby zmniejszyć się motywację do porozumienia, to po co ich spotykać? To trzeba otworzyć swoją wyobraźnię, że taka sytuacja w ogóle byłaby możliwa. Klucz.